Letni wypoczynek dobiegł końca i przyszedł czas, aby powrócić w szkolne mury. Nasza kamera przyjrzała się uroczystemu rozpoczęciu roku szkolnego uczniów szkoły podstawowej. Choć aura pokrzyżowała nieco plany dyrekcji, apel odbył się o czasie.
Chciałbym serdecznie wszystkich przywitać. Rok szkolny rozpoczynamy bogatsi o nowe doświadczenia i ciekawe wakacyjne przeżycia. Niech wszystkie miłe wspomnienia i dobre doświadczenia dodadzą wszystkim siły do podjęcia kolejnych wyzwań w rozpoczynającym się okresie wytężonej pracy. Drodzy uczniowie, mam nadzieję, że wypoczęci wróciliście z wakacji i jesteście gotowi na nowe wyzwania. Życzę Wam wytrwałości w nauce oraz prawdziwej radości czerpanej ze zgłębiania tajników wiedzy. Niech twórcza aktywność, ciekawość i potrzeba odkrywania świata oraz swoich możliwości będzie szkolną codziennością. Szczególne życzenia kieruję do najmłodszych. Aby czas spędzony w szkole był niewyczerpanym źródłem pasjonujących poszukiwań i wielkich przeżyć. Chciałbym w tym momencie powitać wszystkich nowych uczniów, którzy rozpoczynają naukę w naszej szkole. Niech ten rok szkolny przyniesie Wam same sukcesy. Nauczycielom oraz wszystkim pracownikom szkoły życzę wiele radości i sukcesów swoich wychowanków oraz satysfakcji z urzeczywistniania zawodowej pasji. Rodzicom życzę spokojnego roku szkolnego i dobrej i owocnej współpracy ze szkołą oraz zadowolenia z osiągnięć swoich dzieci. Dziękuję bardzo.
Niech nam będzie wolno wspólnie z panem burmistrzem przyłączyć się do tych serdecznych słów powitania pana dyrektora. Witamy Was w murach Czarneńskiej Samorządowej Szkoły. Szczególnie jednak serdecznie witamy Was, kochane dzieci, którzy rozpoczynacie rok szkolny Po raz pierwszy w murach tej szkoły. Chcielibyśmy, żeby ta nasza czarneńska szkoła była po prostu waszym drugim domem. Was, uczennice i uczniowie klas starszych, prosimy serdecznie, bardzo serdecznie, otoczcie waszych najmłodszych kolegów, wasze koleżanki jak najdalej idącą troską, opieką, życzliwością, uśmiechem. Sprawdźcie swoją postawą, żeby czuli się w tej szkole wśród was jak najlepiej. 2 miesiące temu zwracaliśmy się do was ze słowami serdecznych życzeń pogodnych wakacji, udanego wypoczynku. Myślę, że to się stało. Lato tegoroczne było piękne, udane. Cieszymy się, że wszyscy wróciliście do czarneńskiej szkoły. Kończąc już, życzymy Wam samych sukcesów w nauce. Życzymy Wam, Waszym opiekunom, wychowawcom, nauczycielom dużo satysfakcji z nauki, ze zdobywanej wiedzy, jak najlepszych not, jak najlepszych ocen na świadectwach szkolnych za 10 miesięcy.
Do rotu. Po rocie.
Wszystkim uczniom życzymy owocnej pracy w nowym roku szkolnym.